Well, well, well. Udało się wreszcie po tak długim czasie. Siema, tutaj Szpiegos Pospolitus, a to już ostatnia, bo to piąta część naszego iceberga o malware. Sam w ogóle nie mogę uwierzyć, że wreszcie dokończyłem omawianie tego iceberga, którego zacząłem w zeszłym roku. Będzie bardzo ciekawie tym razem, więc bez zbędnego przedłużania zacznijmy z filmikiem. UnbanMii to była aplikacja Homebrew pozwalająca na zrobienie unbana konsoli Nintendo trzy D S po oberwaniu banem przez Nintendo na tą konsolę. To już wiecie, że nie będę modować swojego Switcha Lite oprócz tego, że boję się lutowania elektroniki. Ale wracając, w dwa tysiące siedemnastym roku wdała się ta aplikacja w małą kontrowersję. Po wydaniu wersji dwa zero ktoś z forum G B A Temp zajmującego się modyfikowaniem konsol postanowił przeanalizować kod UnbanMii z zastanowieniem, czemu aplikacja jest closed source. No i się okazało, że UnbanMii nie dość, że miało szyfrowanie XORpadem, której wiadomość brzmiała dość dziwnie, a nawet nie wiem, czym jest XORpad, to miało ukryte niespodzianki, jak uploadowanie L F S C B, które jak rozumiem jest w kodzie trzy D S a, movable kropka set, który jest odpowiedzialny za korzystanie z zawartości karty S D, jak i Secure Info A bez twojej zgody. Ale i nawet gdy nie wyrazi zgody na to, to i tak to będzie publikowane, co jest nieetyczne, jak i nielegalne, szczególnie w Stanach Zjednoczonych. Co ciekawe, wersja jeden zero jest open source. O P posta, który dał UnbanMii w sposobach na zdjęcie bana na konsoli, wezwał cały dev team Alexa S, Paula N C, Marcus D i Ark trzynaście, by wytłumaczyć, czemu aplikacja Homebrew podstępnie kradła dane systemu bez wiedzy i pozwolenia użytkownika. Gdzie jedynie Paul tłumaczył się, że Alex S jedynie tworzył film promujący UnbanMii, że dane wysłane z UnbanMii do serwerów były jedynie do weryfikacji i banowania ludzi z używania ich programu i były usuwane natychmiastowo, że UnbanMii nie miał na celu kradnięcia danych i że przeprasza razem z resztą za straszenie użytkowników. Ta całość poszła całkowicie na marne i ludzie tego nie kupili. Historię zakończmy tym, że Marcus D na Discordzie przyznaje się do zarzuconych oskarżeń, udostępnił kod źródłowy UnbanMii z osobie, która grzebała w nim. I winę zrzuca też na Alexa S i Paula, którzy wiedzieli o tej rzeczy, gdy szydło wyszło z worka. Postanowili zrzucić winę na Marcus D. A dla ciekawskich link do postów na forum G B A Temp jest w opisie, bo sama sytuacja wygląda na taką swoistą zagraniczną wersję skandalu z MineCash. Na dodatek niektóre screeny nie są dostępne ze względu na dużą ilość czasu, która była pomiędzy dniem dzisiejszym a dniem samego zdarzenia i napisanych postów na tych forach.
Emimilker to najpewniej, jak wynika z mojego researchu, ransomware użyty w ataku na narodowy spis mleka w Wielkiej Brytanii, które spowodowało wyłączenie usług dla farmerów w tym kraju przez ponad miesiąc. Sam muczący incydent został zgłoszony do Narodowego Centrum Bezpieczeństwa Cyberprzestępczości, jak i do dyrektora N M R-u Andy'ego Warne. W liście do farmerów sam Warne odrzucał motyw tego, że sam atak był zrobiony przez przeciwników towarów mlecznych, a sam oprawca nie otrzymał pieniędzy. Urkel to wirus infekujący M B R dysków twardych i dyskietek bootujących DOSa. W przeciwieństwie do innych takich wirusów, Urkel nie zostawia master boot recordu w tym samym miejscu, co powoduje, że dysk nie jest możliwy do uruchomienia poprzez włożenie dyskietki. Ze względu, że sam system operacyjny nie może znaleźć odpowiednich danych partycji w M B R-ze. Próba uruchomienia systemu poprzez dysk twardy powoduje jedynie, że DOS pokazuje informację o nieprawidłowej specyfikacji urządzenia. Jednak gdy się uda uruchomić system, to wirus jest wpierw uruchomiony i sam dysk jest możliwy do uruchomienia i wykorzystania. Samo F-Secure ostrzega, by nie używać Fdiska, by pozbyć się Urkela. To sprawi, że wszystkie dane na dysku zostaną utracone. LOLPic to robak komputerowy, który rozprzestrzeniał się po Skype'ie i według portalu niebezpiecznik kropka p l krył się pod wiadomością: hej, to twoje nowe zdjęcie profilowe? Wraz z linkiem do rzekomego obrazka. Sama wiadomość miała możliwość bycia napisana w innych językach. Po ściągnięciu pliku kropka zip, rozpakowaniu jego i uruchomieniu, w folderze procent appdata procent pojawia się czteroznakowy plik, który podłącza komputer ofiary, przejmuje kontrolę nad kontem Skype tej ofiary, by wysyłać tą samą wiadomość do wszystkich kontaktów, jak i rasowe ransomware szyfruje pliki, inspirując się wirusem policyjnym, udaje policję i zarządza od ciebie pieniędzy za nielegalne treści przechowywane na komputerze w ilości dwustu dolarów w systemie MoneyPack, która jak zgaduję jest swoistym protoplastą Ukash, które samo w sobie jest protoplastą PaySafeCarda. Na ekranie jest też informacja, że wszelakie próby zmylenia ransomware powodują usunięcie wszystkich danych zachowanych na tym komputerze. Przypadek MyCameraware niestety jest zaginiony. Brak wyszukań na Google, a nawet Wayback Machine i archive kropka org, strony, które są wielkim archiwem internetowym, nie posiadają informacji dotyczących tego przypadku. Nawet YouTube nie posiada żadnych filmów dokumentujących MyCameraware. Nawet Lost Media Wiki, strona dokumentująca wszelakie przypadki Lost Media, nawet nie posiada informacji w tym temacie. Więc MyCameraware jest oficjalnie Lost Media.
Timofonica w przeciwieństwie do My Cameraware posiada swoje informacje. Jest bardzo podobny do I Love You i celowo telefony komórkowe. Dlatego Timofonica jest pierwszym udokumentowanym wirusem komputerowym na te urządzenia. Rozprzestrzenianie się polegało na wysłaniu wiadomości S M S do telefonów z możliwością G S M o treści. Informacja dla ciebie. Telefonika robi ciebie w głupa poprzez bramkę S M S operatora Movistar. Jednak jest taki no haczyk, w którym Timofonica działał na komputerach osobistych, a nie na telefonach komórkowych, więc nie było takim prawdziwym malware na telefony. Też co ciekawe, według F-Secure Timofonica powstało jako krytyka monopolu Telefonica, a nazwa wirusa ma być swoistym żartem o operatorze. B A T to rozszerzenie dla plików batchowych, napisanych dla systemów od DOSa aż do Windowsa. Często jest wykorzystywany w trojanach komputerowych do przemycania faktycznych wirusów na komputer ofiary. Samy, inaczej zwany jako spacehero, jest robakiem X S S, który został utworzony do rozprzestrzeniania się po stronie MySpace, gdzie autorem jest niejaki Samy Kamkar, który dzisiaj jest researcherem w dziedzinie prywatności i cyberbezpieczeństwa. W ciągu dwudziestu godzin od publikacji czwartego października dwa tysiące piątego roku ponad milion użytkowników na MySpace'ie zostało zainfekowanych, sprawiając, że Samy był najszybciej rozprzestrzeniającym się robakiem wszechczasów. Infekcję można było zauważyć od razu poprzez na profilu ofiary napis. Ale najważniejsze jest, że Samy to mój bohater. Wraz ze skryptem z zaproszeniem Samiego do znajomych. Gdy taki profil na MySpace się odwiedzi, to sam robak replikuje się na profilu odwiedzającego i kontynuuje rozprzestrzenianie się w takim tempie. MySpace'owi udało się załatać tą lukę, a do domu Kamkara został zorganizowany najazd Secret Service i Electronic Crimes Task Force w dwa tysiące szóstym roku, gdzie wyrokiem było odrzucone przez rząd trzy lata pozbawienia wolności w zawieszeniu i dostęp do komputera bez dostępu do internetu, ale zostało potwierdzone trzy miesiące prac społecznych, grzywna pomiędzy piętnastoma a sto tysiącami dolarów, jak i pozbawienie wolności do lat dwudziestu w zawieszeniu. FOMOPlay to dość ciekawa w swoim założeniu strona, która oczywiście posiada jeszcze swoje wirtualne biuro. Splendid! FOMOPlay w swoim założeniu daje ograniczone czasowo gry i swoje S D K, które ma pomóc w zdobyciu większej ilości graczy. To tak jak z wersjami demo Resident Evil, tych nowszych gier, gdzie masz jakiś określony czas, by pograć sobie w grę. Ze względu na prawdopodobnie duże kontrowersje, konta FOMOPlay na Twitterze i Facebooku stały się prywatne, a informacje są bardzo małe względem na ich konta na social media będące prywatne, a ich konto Google Plus już nie istnieje wraz z wyłączeniem tego serwisu. Jedyną taką pozostałością jest ich strona główna, która jest dość mała i bardzo biedna. Work Home Dream to było oszustwo w dwa tysiące dziewiątym roku, który bardzo przypominał wirusa. Według Malware Wiki, gdy taka ofiara wejdzie na samą stronę Work Home Dream lub wszedł na stronę, która przekierowywała do samej strony, to przejmowało konto na Facebooku i wysyłało informację o takiej treści. John Smith zarobił sto pięć miliardów, czy sto osiemdziesiąt sześć milionów, dwieście czterdzieści miliardów, dwieście pięćdziesiąt sześć milionów, dziewięćset trzydzieści trzy tysiące sto czterdzieści dwa dolary dzisiaj pracując online. Musicie sprawdzić work home dream kropka net, by też zacząć. Jeśli znajomy kliknie w link podany w takim poście, to samo malware przejmuje kontrolę nad kontem, gdzie sam cykl w ogóle się powtarza. Sama sytuacja Work Home Dream została nagłośniona na już usuniętym forum why do work kropka com, ostrzegającym o istnieniu tego wirusa. W sumie to jest jak z tymi skamami na pracę na O L X-ie. Kto wie, ten wie oczywiście. Mikey to nazwa robaka, który siedział na jednym z najgorszych social mediów, które istnieją w internecie, Twitterze, który zapostował około dziesięć tysięcy zautomatyzowanych tweetów. Twórcą jest niejaki Michael Mooney, który przyznał się, że robaka stworzył do promocji swojej strony Stalk Daily, jak i wskazanie luk bezpieczeństwa w samej platformie. Sam robak działał od jedenastego do czternastego kwietnia dwa tysiące dziewiątego roku, co sprawiło dość bardzo dużą furorę na samej platformie. I ostatecznie sam robak został zidentyfikowany i usunięty. A na szczęście P C Mag też zarchiwizowało wszystkie wydarzenia, jak i przyznania się twórcy do napisania tego wirusa i wyjaśnienia działania Majki. Radbro to rodzina trojanów, która była przemycana wraz z znanymi programami, gdzie według strony Microsoftu dokumentującej szkodliwe programy zauważono instalację Radbroa przy instalacji Babylon Toolbar przez wariant innego wirusa, Brontol. Sam wirus instaluje się pod folderami BitGuard, Browser Defender, Browser Protect, BProtect for Windows, Browser Manager, Video Door Manager, Codecs Pack Manager i P C Door Manager wraz z numerkami wersji. Potrafi się kryć pod nazwami BitGuard czy Browser Protect wraz z odpowiednimi plikami wykonywalnymi i D L L. Ma możliwość instalacji jako rozszerzenie do Firefoxa jako BProtector i Browser Manager w Chrome w tych samych nazwach, jak i Settings Protector. Radbro uruchamia się też jako serwis, więc też uruchamia się wraz z komputerem. Jego payloadem to instalacja innych wirusów komputerowych, używa wszelkich A P I do zapobiegania bycia usuniętym czy zatrzymanym i wyłącza programy takie jak FanMoods czy A V G Safeguard Toolbar.
Win trzydzieści dwa LeChuck to robak napisany w V B S-ie przez argentyńskiego hakera Maupax pomiędzy dwa tysiące ósmym a dwa tysiące dziewiątym roku. Za cel bierze plik autorun kropka inf, co poprzez podłączenie zainfekowanego dysku U S B daje prosty sposób na infekcję komputera. Jedynie działa na systemach do Windowsa Visty ze względu na ulepszone zabezpieczenie od Windowsa siedem w górę. Sposobem rozprzestrzeniania się są nie tylko dyski U S B, ale też komunikator M S N i połączenia peer-to-peer. Payload polega na uniemożliwieniu dostępu do menedżera zadań i edytora rejestru. Kopiuję plik c c kropka d l l i regedit kropka com, który jest kopią samego robaka. Wejście w folder dokumentów w systemie spowoduje, że górny pasek będzie migotał i będzie tekst Win trzydzieści dwa LeChuck tu jest, co spowoduje zamknięcie okna. Próba wyszukiwania słów virus, antivirus, Avast, LeChuck kończy się zamknięciem okna. Bardzo duży blast from the past. Coś mi to bardzo przypomina. Uruchomienie M S N kończy się pojawieniem się postaci LeChucka z gry Monkey Island, a uruchomienie pliku wykonywalnego aplikacji antywirusowej też się kończy usunięciem tego antywirusa przez LeChucka, jako w ogóle mechanizm obronny. Apsis to trojan atakujący komputery z DOSem, który jedynymi udokumentowanymi symptomami infekcji było uszkodzenie komputera i spowodowanie poważnych problemów. Głównym sposobem przenoszenia się Apsisa to były śmieciowe wiadomości e-mail, podejrzane linki, dziwne strony internetowe i portale społecznościowe, jak i też sieci bez zabezpieczeń. Co ciekawie, kiedyś był artykuł o Apsis na polskiej Wikipedii, jednak odbyła się dyskusja nad usunięciem, gdzie jedna i druga strona argumentowały w temacie pozostawiania niektórych artykułów. Jednak postanowiono usunąć artykuł ze względu na zbyt częste omawianie ponadczasowych wirusów. Na zagranicznej Wikipedii ten artykuł istnieje, jednak nie mówi o wirusie na DOSa, ale o projekcie napisanym przez studentów Uniwersytetu w Aberdeen w Szkocji. Teraz słodkie podziękujmy moderatorom polskiej Wikipedii, że usunęli pewny artykuł o wirusie na DOSa i jest już Lost Media. Japanese Christmas to kolejny wirus infekujący DOSa, odkryty w Japonii we wrześniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, a najnowszy wariant został utworzony w dziewięćdziesiątym drugim roku, jak większość wirusów na DOSa. Gdy plik zainfekowany Japanese Christmas zostanie uruchomiony, to infekuje plik DOSowy w jego ścieżce, dodawając się do końcówki pliku. Może też zainfekować tak wasze pliki jak command kropka com, a zainfekowane pliki są większe od sześciuset bajtów. Prawdziwa zabawa zaczyna się, gdy plik zostanie uruchomiony dwudziestego piątego grudnia. To wirus będzie ci życzył wesołych świąt i będą coś często świecące światełka. Dla zdrowia spowolnieniem film. Po tym migotaniu wiadomość zniknie i nie pojawi się do momentu uruchomienia kolejnego zainfekowanego pliku. Jest też wariant Cookie, który różni się od Christmas z wiadomością, że zamiast życzenia świąt będzie spamił ekran z prośbą o danie mu ciasteczka. Same wirusy nie są tak bardzo szkodliwe, jednak też są bardzo zapomniane. Oprócz kilku filmów i oczywiście filmu autorstwa Danokt jeden sprzed kilku lat. Skippy, nie wiedząc czemu po wyszukiwaniu nazwy pojawia się coś związanego ze Skibidi Toilet ze wszystkich rzeczy. Jest robakiem komputerowym rozprzestrzeniającym się po komunikatorze Skype. Wysyła dość krótkie wiadomości z linkami do dwóch stron. Gdy odbiorca kliknie w taki link, jest proszony o pobranie kopii robaka. Po uruchomieniu pokazuje się obrazek, głównie ta z bąbelkami dołączona do Windowsa X P. Ale w tle po pobraniu robak kopiuje się do folderu System trzydzieści dwa i instaluje się w systemie poprzez dodawanie kilku kluczy w rejestrze systemu, kończy procesy w dość długiej liście, modyfikuje plik host w systemie Windows, by zablokować dostęp do stron oferujących antywirusy i jak wszystko to się uda, to przejmuje kontrolę kontem Skype poprzez zmianę statusu na nie przeszkadzać i wysyła wiadomości na przykład o tym, że użył Photoshopa, zedytował czy komplementy w temacie zdjęć. Wraz z linkiem, który zawiera robaka, jaki sprawdza połączenie i pobiera pliki z pokazanych tutaj domen internetowych. Wraz ze śmiercią Skype'a w tym roku najprawdopodobniej Skippy, jak i większość robaków komputerowych korzystających z tego portalu są całkowicie niegroźne w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Więc mogę wreszcie z dumą to powiedzieć. Oto i koniec jak i piątej części, jak i omawiania całego iceberga związanego z malware. Dziękuję wam bardzo za dotrwanie do końca tej wspaniałej podróży od samego początku aż do końca. Jak wam się spodobało, to zapraszam do subskrybowania, lajkowania, jak i komentowania. Też i zapraszam serdecznie na moje social media, które zawsze zostawiam w opisie. W tym czasie byłem ja, Szpiegos. I do widzenia wszystkim w następnym filmiku.